Czy Twoja firma szuka wsparcia w efektywniejszym, szybszym i łatwiejszym zarządzaniu informacjami o wypadkach przy pracy? Platforma Acciline Plus to innowacyjne narzędzie online dla zespołów H R i B H P, które usprawni ich codzienną pracę i pomoże lepiej zaplanować działania prewencyjne. Wypadki przy pracy stanowią zagrożenie dla zdrowia i życia pracowników oraz wpływają na wzrost kosztu składki wypadkowej. Właściwe zarządzanie wypadkowością zapewni bezpieczeństwo i większe oszczędności dla pracodawcy. Platforma Acciline Plus została stworzona w taki sposób, aby jej obsługa była jak najbardziej intuicyjna. Znajdziemy w niej wszystkie wzory dokumentów, które należy wypełnić w momencie zaistnienia wypadku przy pracy. Dużą zaletą jest możliwość tworzenia planów działań oraz spersonalizowanych raportów, zestawień i rejestrów. To o tyle ważna funkcjonalność, gdyż im więcej mamy danych na temat wypadków, tym lepiej możemy planować działania prewencyjne. Acciline Plus to rozwiązanie szczególnie dla tych firm, które posiadają zakłady w kilku lokalizacjach i dążą do usprawnienia przepływu informacji między nimi. Z jego pomocą scentralizują, zabezpieczą i udostępnią dane online wielu użytkownikom. Uzupełnieniem oferty jest doradztwo w zakresie wypadkowości realizowane przez ekspertów z dziedziny B H P, prawa pracy i ubezpieczeń społecznych. Jeśli potrzebujesz więcej informacji o Acciline Plus, skontaktuj się z nami poprzez stronę internetową.